W ogóle było. Tu już nie było, czekaj, no.
No co, poczekaj, no co robisz? No.
No chciałam pokazać, że tu nie było tego paska całego, co ten, bo to było wywalone.
Dobra. Tu jest to przeszycie, które było rozerwane w tym miejscu. To są te dwie świeczki.
Praktycznie otwartą wyjęłam stamtąd.
Otwarta, a ta folia to normalnie była, rozumiesz, za ten. Tak zakręcona z powrotem, nie? Czyli zaspokoił ciekawość i zafoliował, w sensie owinął kilka razy i już. No, to tak to wyglądało. To normalnie jak myśmy to nie otwierali, tylko my wzięliśmy folię, zdjęli, to ta pokrywa dolna, są świeczki, są.
Ale tu nie ma, a jest, są świeczki, są, no.
Są świeczki, to ta pokrywa, rozumiesz, ona by odskoczyła po prostu, bo nie była przymocowana. W ten sposób.
No, praktycznie luz był, no.
No. Luz, facet, rozumiesz, czy tam, obojętnie kto, może być dziewczyna nawet. To rozchrzanił tą paczkę i wsadził ją do paczkomatu po prostu.
A nawet żeśmy zawiadomienia nie mieli, bo tylko przypadek wtedy.
Nie, było, teraz było zawiadomienie.
No tak, to dzisiaj dopiero.
No, także walić ich. To są jakieś, nie wiem co to. Trudno określić, co to za ludzie. Dobra, dzięki. Cześć, pozdrówka.